Witam was wszystkich ludziska, z tej strony Farkas i ruszamy w dalszy explore z tej żelaznej warowni, tak, żelazna warownia. Jest tutaj coś? Co? A jeśli ukryta na przycisk, to nie mogę wejść. Nie no. Na pewno tam nie ma ukrytej, bo inaczej by tak blisko nie stawiał specjalnie. Co tu mamy? Uuu. Nie wolno wkraczać. Sprawdzić mogę, ale to zaraz. Okej. Hop. Nie ten przycisk N, a nie E. Dobra, sprawdźmy. Mogę sprawdzić? Zobaczymy, ile życia to będzie kosztować. <laughs> Zamknięte. Wadla klucz. Żebrak. Koń. <laughs> Okej. Coś z tym mogę zrobić? Interakcja jakaś? Nie, tutaj nic nie ma ukrytego. Teoretycznie nie, ale nie będę w każdy ten uderzał. Druga strona taka sama? Taka sama, więc tutaj pewnie będę musiał na końcu przyjść gry. Tak obstawiam bynajmniej. Dobra, tak tutaj nic nie ma. To niepotrzebnie z Majuli tutaj tyle biegło. Ojej. Dobra, wiecie co? Generalnie i teoretycznie moglibyśmy Pozbierać te skarby tutaj są. Taki dzisiaj odcinek skarbowy. Wrócić się do pewnego miejsca, gdzie miałem zeskoczyć z tamtego mostu i wziąć ten skarb, jeśli się w ogóle da zeskoczyć. I ruszyć do tej dziury w Majuli. Dobra, wróćmy do Majuli. Ognisty motyl. Więc podróż. Zobaczymy w ogóle, czy moja odporność na ogień, którą posiadam. O, a, falę potu ściągnąłem. Muszę falę potu jeszcze raz nałożyć. Dostrajanie. Tak, fala potu, dobrze. Mam jeszcze rękę nałożoną. No, trochę mnie pali. Nadal nieźle. To jeszcze mamy taką rzecz. Bo nie wiem, czy to będzie opłacalne i nie szkoda mi będzie. Tak, przed ogień. Nie. Czyli jednak tutaj nie zbiorę tego. A to było tutaj? Bo tutaj jedynego przedmiotu nie zebraliśmy. Teraz jak sobie przypomniałem, a miałem zebrać po pokonaniu bossa. Więc wiecie. Hello. Właśnie to. Teoretycznie da się zeskoczyć. Oczywiście teoretycznie czysto. Chyba wam nie będzie przeszkadzać, jak sobie pobiegniemy, ile to zajmie, z minutkę bieg. A tutaj nie będziemy mieli z kim walczyć, bo wszyscy wyginęli. Przydałoby się coś takiego, żeby wiedzieć, ile nam zostało tego ognisk do rozpalenia w danej lokacji. Bo ja nie wiem, czy mam wszystko tutaj rozpalone na przykład, czy muszę się gdzieś cofnąć, czy coś w tym stylu. Generalnie to tutaj jeszcze coś jest.
Mam nadzieję, że z tej wysokości się nie zabiję. Nie, zeskakując z tej strony się mogę zabić, z tej nie powinienem. Okej. Teraz jak przeskoczę i spadnę, to będzie ciekawie. A, tam to tylko ty byłeś. O tak, bo tu, tu. I stąd można było skakać. Bo tak to się nie... Widzę, że nie wejdę. Skąd ja wiedziałem, że tak to się zakończy? Dobra, trudno. Ten skarb sobie zbiorę później. Tak, to mam czas, tylko zabrałem. I pokazałem wam moją głupią śmierć. Teraz jak tak się zastanawiam, chodźmy do Majuli. Gdzie mi jeszcze jakieś drogi zostały? A, wiem. Oprócz jeszcze tej dziury tutaj jest tego. A to zaraz, jak będę się tam przenosił. To jest jeszcze tamto dzieło ta dzwonnica, co mnie tamten gościu zaatakował.
I'll be around if you make it back.
Bo tak to się do tej dziury szli. A on skąd tu się wziął? Bo tu wcześniej go nie kojarzę. Kim ty jesteś?
What? Who are you?
Ja się pytam, kim jesteś.
The name's Gilligan. All right? Don't make me say it twice.
Gilligan. Gilligan.
All right. What do you want? I stocked everything that you could possibly...
A co mogę chcieć? Naucz się gestu. Padanie na twarz. Chciałbym to zobaczyć. Ustaw drabinę. Rozmawiaj.
Oh, I should have listened to the warnings. Huh? No, I wasn't born here. I'm from a wee bit. I've seen some rough times. You wouldn't believe the shit. I thought at least here in the middle of nowhere I could still... Oh, don't ask me what happened. That gaping hole. It's where the people round here toss up corpses or you know what. Oh, <laughs> and anybody, I suppose. Probably just somehow. What's it like at the bottom of the hole? Oh, yeah. Somebody told me that the... Not built by the king, no, no. It dates back to that time. The tomb connects to... And there's something about some rat king down. Hell, <laughs> if the old rat is as rich as they say.
A, jeszcze nam został ten boss szczur. Teraz pamiętam.
Oh, I should have listened to the warning. Huh? Seems...
Co to możemy? Wzmocniona pałka. Nawet mógłbym używać. Troszeczkę w siłę i lecimy. A może... Ciekawe nawet. Żeby używać pałki. A, złodziejski ekwipunek, nie wiem, czy lepszy od mojego, czy nie. Aha. A, nie stać mnie na razie na zabawę dekorami. Ta pałka mnie interesuje. Ma 140 ataku. Ogłuszenie. Dobra, ustaw drabinę.
You want to go down that awful hole? You must have... Fine, fine, You need a ladder then, but you'll have to...
Uhuhu. Drabina za 500, 3,5 czy 12. Nie stać mnie za bardzo na 12. To z 1, 2 levele, kurde. 3,5 jeszcze. Dobra, 12.
Well, really? I get such a warm feeling inside when I get the chance to...
Za 12 tysięcy sobie załatwiłem drabinę prawie do samego końca.
Hey, this ladder's not for sale. The only things I sell are miniatures. I mean, if that tickles your fancy, you can buy as many as you like. <laughs>
No jakbym wziął krótszą, to by się gdzieś na tych kończyła.
Oi, where are you off to now?
A możesz mi jeszcze jakąś ustawić, jakbym chciał?
All right. What? Don't waste my time.
Teoretycznie tak, czyli nie musiałbym nadpierścienia do skoków kupować, ale ty na przykład.
Oh, hello again.
Jest coś ciekawego do kupienia u ciebie? A no.
Oh, is something wrong?
Tak, brzydko wyglądasz. Tu byłeś koteczku, czy w tamtym drugim? Chyba w tamtym drugim domeczku. Chyba tu był. Bo jednak by się przydał przy niektórych tych spotkach.
Oh, <laughs> you do have a the type I'm quite.
Szastam duszami. Kość wiodąca, pryzmat. Te też są ciekawe.
Satisfied?
Ten jeden pierścień z wyznaczami Boga, to skądś kojarzę, że chyba czytałem, że pozwala na przykład połączyć, jak z jakąś osobą się chcemy połączyć, to ustawiamy tego samego Boga i się łatwiej nam połączyć, znaleźć nas w świecie. Tylko musiałbym sobie przypomnieć, gdzie był ten szczur. Ale jeśli tędy się da przez tą dziurę dostać do tego szczura, no to pójdziemy. A na razie chodźmy tutaj. Niezbyt mi tego podoba się, że będziemy musieli... A właśnie. Nie, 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 nie. Zejdź. Nie wspinaczka. O, odpocznij przy ognisku. Teoretycznie mogę tego używać. Ale czy mi to na razie jest potrzebne? Chyba nie. Od ognia chyba teraz nie będę potrzebował, więc mógłbym albo zaklęcia sobie wziąć, albo przedmioty. Drop przedmiotów z pokonanych przeciwników. Kurde. Odblokowaliśmy sobie na pewno dziurę, możemy tam wejść na sam dół. No chodź tu. Pamiętasz, jak tego ładnie uczyłeś się latać? Wcześniej to tak ładnie spadłeś, a teraz to nie chcesz, co? Jest ten duży duszek? Tego dużego duszka nie widzę. To tym lepiej. Okej. Coś zostawiłeś? Nie, ale duszę dajesz. Kurde, ale ten na duszę też by się przydał w pierścień. Ale Floydy też się przydaje.
A myślałem, że go przebiję może. Ła! Jak nie trafia, to nie trafia, a jak już trafi, to boli. Nie, to chciałem. Z tarczą chciałem też trochę pobiegać. O, coś wyrzuciłeś? Co wyrzuciłeś? Zardzewiała moneta. No super. Liczyłem na ten toporek lub tarczę, ale okej. Tamci są. Tak, po prawej nie było nikogo, ale po lewej chyba był skitrany, czy nie? Nie, to na górze będzie w takim razie. Tylko ten. Łucznik, o ile się nie mylę. Też go nie ma? To był ten kusznik na dwie kusze. Dobra, zamiast tego to weźmiemy tego. Więcej dusz. Fajna liczba, 19 999. Ojej, ojej, ja. Cwaniary małe. Dużo chroni? Nie chroni wcale. God damn it. A na razie nie zostałem zaatakowany, jest dobrze. Kurde, karabin maszynowy strzelają. Ale wiem, że tu się można dostać, bo ten przeciwnik, co z nim walczyliśmy, wszedł przecież na górę. Za mną. A, bo to jest drabinka, spoko. Myślałem, że nie ma nic. I znowu wspinaczka. I nie, weź przedmiot. Kadzidło prostaka oczywiście. Nie, tu się nie wcisnę.
Podpalenie. Jakiś czar. Liczba użyć 9, co mi to daje? O, czyli trzeba mieć dużą odporność na ogień, spoko. Kukła i pastelki z trójokiego węża. Taki jaśniejszy kolor ma. Bezcelowość powiadacie. No właśnie widzę, że tutaj nic ciekawego nie ma. Żelazna warownia. A, i wracamy tutaj. No cóż, co to przeeksplorowaliśmy? Tam jest ten, tylko ja ile musiałbym mieć odporności na ogień, żeby się dostać. Czyli generalnie zrobiliśmy kółeczko. To możemy lecieć do tamtej dziury w Majuli. Chyba że coś jeszcze mamy. <clears throat> No teraz by się przydało skończyć na przykład odcinek, żeby zamknąć jakiś tam etap i ruszyć w dalszy etap później. Kić, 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 jesteś. Dobra, to przynajmniej te skarby w dziurze w Majuli pozbierajmy. Tak, po to kupowałem drabinę, żeby teraz zeskakiwać. A, ja miałem tego. No. Ten do spalenia, proszę, żeby butelki ulepszyć. Okej. Hop. Farosa klucz. Okej. Jaka była tam wysokość, jaka jest tutaj? Tutaj mam wrażenie, że się mogę zabić.
Już wiecie jedno. Nie stać na te cienkie deseczki. O, goddammit. Ale to jest dobre, bo to akurat trochę mi zajmie wyzbieranie tych skarbów tutaj. Bo i tak potem chcę się cofnąć i zejść normalnie po drabinie. Chociaż się trzeba zastanowić nad tym. Jedyne, co u ciebie naprawiam, to te pierścienie.
People these days.
Kiedyś muszę się na tamte potworki w warowni wszystkie wybić, to ile razy się zdoła. Ile razy zdołam. Bo ja mam ten pierścień kota, tak? Zmniejsza obrażenia od upadku, no. I tak mi dużo zabiera. Damn! Ale fail! Ja myślałem, że jest... Dobra, nieważne co myślałem, ale wy się pewnie domyślacie, o co mi chodzi. Dobra, zobaczymy jeszcze na tym jednym pierścieniu. No jest. Tak, to będzie dobry pomysł. Tak, o. Może zejść po prostu? Nie, ja chcę te skarby. Teraz jest taki odcinek skarbowy. A i tak mi tyle samo zabiera. Tam pewnie trzeba będzie przeskoczyć, jakoś się rozpędzić. Po okręgu może? O Boże. Trujący mech. Aha, to wszystko do trującego mchu zrobiłem. Tu mogę zejść, albo tam. Bo tak to mi się znalazł tam i musiałbym pewnie na dół lecieć sam. Grobowiec świętych jest bonfire, pięknie.
Rozpal ognisko. Odpocznij przy nim. Dobra, ten odcinek będzie trochę krótszy. Nie wiem, to wychodzi mi chyba około 25 minut, pewnie 24. Ale dzisiaj to był taki odcinek, polataliśmy trochę, popróbowaliśmy tu skarb wziąć, tam próbowaliśmy skarb wziąć, ale się za bardzo rozpędziłem. I w ogóle kupiliśmy parę rzeczy. Coś jeszcze? A, i sobie drabinę dodaliśmy. Więc ja wam dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Miłego dnia lub wieczoru. Bye!